Witajcie! Większość zwierząt to miłe, cudowne stworzenia, które potrafią bezinteresownie pomagać sobie nawzajem, przyjaźnić się i kochać. Niezwykłe relacje między zwierzętami różnych gatunków nie są rzadkością, a ich przejawy są zabawne i poruszają ludzkie serca. Tym bardziej zaskakujące są takie sytuacje, gdy stworzenia te w naturze powinny być dla siebie wrogami i nagle okazuje się, że mogą być dla siebie wspaniałymi przyjaciółmi i pomagać sobie nawzajem. Wielu uważa, że silne różnice gatunkowe uniemożliwiają pozytywne relacje. Dzisiejsza historia jednak wyraźnie przeczy takiemu stwierdzeniu, ale po kolei. Ta historia zaczęła się w 2001 roku. W piwnicy pewnego domu w Atlancie przedstawiciele prawa odkryli coś, czego w ogóle się nie spodziewali. Ich oczom ukazał się naprawdę szokujący widok. W trzech ciasnych klatkach, w straszliwych warunkach przebywały trzy wycieńczone zwierzęta. Lew, niedźwiedź i tygrys. Wszystkie były jeszcze małe, ale już dawno przerosły swoje więzienia. Lwiątko miało nawet krwawą ranę na nosie, bo ciągle opierało pysk o kraty. Wszystkie były w okropnym stanie, niedożywione i zakażone pasożytami. Szelki na misiu zrobiły się dla niego tak małe, że trzeba było je usunąć chirurgicznie. Cała trójka od zawsze była razem. Najtrudniej było odratować lwiątko. Z nieznanych przyczyn jego właściciel wykastrował zwierzę, ale operację wykonano w takim wieku malucha, w którym jest to surowo zabronione. Całą trójkę zabrano do ośrodka rehabilitacji zwierząt Noah's Ark Animal Sanctuary, znajdującego się w stanie Georgia w USA. Ludzie martwili się o życie maluchów, ale dzięki odpowiedniemu leczeniu i opiece zwierzęta szczęśliwie wyzdrowiały. Niespodzianką było to, że wszystkie trzy były ze sobą mocno zaprzyjaźnione i nie zgadzały się na rozłąkę. W sieciach społecznościowych trójkę zaczęto nawet nazywać BLT od pierwszych liter nazw zwierząt: niedźwiedzia, lwa i tygrysa. Wszyscy zastanawiali się, co mogło zjednoczyć tak różne zwierzęta. W środku Arki Noego cała trójka dostała wspólny wybieg, na którym mogła wszystko robić razem. Jeść, spać, bawić się i po prostu odpoczywać. Miejsca dla zwierząt było więcej niż wystarczająco. Co ciekawe, zwierzęta te nigdy nie okazywały względem siebie agresji. Spały przytulone do siebie nawet wtedy, gdy już całkiem dorosły.
Słynna trójka Balu, Leo i Shere Khan zachowywała się jak prawdziwa rodzina, chociaż każde zwierzę przejawiało zachowania charakterystyczne dla swojego gatunku. Opiekunowie byli też pod wrażeniem faktu, że tygrys i niedźwiedź były świadome, iż ich brat lew nie jest całkiem zdrów. To właśnie Leo odszedł jako pierwszy. W ostatnich dniach życia lew stał się obojętny na wszystko, co działo się wokół, a Shere Khan i Balu wspierali go jak tylko mogli. Zwierzęta ogrzewały lwa i nie odstępowały go ani na krok. A gdy Leo odszedł, tygrys i niedźwiedź regularnie przychodziły na miejsce pochówku ich brata, który był jednocześnie ich najlepszym przyjacielem. Shere Khan odszedł jako następny, a ostatnie chwile swojego życia spędził w objęciach Balu. Oczywiście niedźwiedź bardzo ciężko zniósł śmierć tygrysa, ale opiekunowie ośrodka wiedzieli, jak przywrócić mu równowagę psychiczną, dzięki czemu niedźwiedź szybko powrócił do zwykłego rytmu życia. Balu niedawno obchodził swoje 20. urodziny. Tego dnia wykąpał się w kąpieli z bąbelkami, a także dostał upieczone specjalnie dla niego ciasto miodowe. Nigdy do końca nie dowiemy się, o czym myślą zwierzęta, co dokładnie wpływa na ich zachowanie w różnych sytuacjach. Ale możemy być pewni, że doskonale rozumieją, czym jest miłość, przywiązanie i współczucie. Nawet ludzie tak bardzo odmienni charakterem i poglądami nie zawsze są w stanie zaprzyjaźnić się. Lecz dla bohaterów naszej historii żadne różnice nie stały się przeszkodą w utrzymaniu dobrych relacji, co niewątpliwie można nazwać świetnym dla nas przykładem. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.